Witam serdecznie, z tej strony Szeryf Tomek i dzisiaj omówimy sobie instytucję zachowku, instytucję wydziedziczenia, a być może również niegodności dziedziczenia, z którą te dwie instytucje ostatnie są często mylone. A więc do rzeczy. Zachowek jest to uprawnienie, które przysługuje zstępnym, czyli potomkom, małżonkowi i rodzicom spadkodawcy na wypadek pominięcia ich przez spadkodawcę w testamencie. Czyli ogranicza to swobodę testowania, swobodę rozporządzania majątkiem spadkowym, można by powiedzieć. Służy to zabezpieczeniu interesów najbliższej rodziny spadkodawcy. Nie chcę się wchodzić w kwestię obliczania zachowku, to jest, myślę, że zbyt skomplikowane. No, jeżeli będą takie pytania, to poruszę to w następnym odcinku. I teraz przechodzimy do kwestii wydziedziczenia. Wydziedziczenie jest to po prostu pozbawienie prawa do zachowku. Mogą być trzy przyczyny wydziedziczenia. Po pierwsze, wbrew woli spadkodawcy osoba wydziedziczona, czyli przypomnę, zstępni, czyli potomkowie, małżonek i rodzice. Wbrew woli spadkodawcy postępuje taka osoba, która miałaby być wydziedziczona uporczywie w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego. To jest pierwsza przyczyna. Druga przyczyna, jeżeli taka osoba dopuściła się względem spadkodawcy albo jednej z najbliższych mu osób umyślnego przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu lub wolności albo rażącej obrazy czci. To jest przyczyna numer 2. A trzecia przyczyna, uporczywie nie dopełnia względem spadkodawcy obowiązków rodzinnych. Więc przypominam, wydziedziczenie jest to po prostu pozbawienie prawa do zachowku. Natomiast, i to reguluje artykuł 1008. Natomiast jeżeli chodzi o kolejną instytucję, uznanie za niegodnego przez sąd, niegodność dziedziczenia, To jest w następujących przypadkach. Po pierwsze, jeżeli taka osoba dopuściła się umyślnie ciężkiego przestępstwa przeciwko spadkodawcy. Oczywiście to, co to jest ciężkie przestępstwo, nie ma definicji i to sąd to będzie oceniał. Po drugie, podstępem lub groźbą nakłonił spadkodawcę do sporządzenia lub odwołania testamentu albo w taki sam sposób przeszkodził mu w dokonaniu jednej z tych czynności. Druga przesłanka, musi oczywiście jedna z nich wystąpić, niekoniecznie łącznie muszą. Po trzecie, umyślnie ukrył lub zniszczył testament spadkodawcy, podrobił lub przerobił jego testament albo świadomie skorzystał z testamentu sporządzonego przez inną osobę lub podrobionego, przerobionego. Instytucja niegodności dziedziczenia opiera się na założeniu, iż w pewnych sytuacjach względy natury etycznej przemawiają za pozbawieniem określonej osoby zdolności do dziedziczenia po otwarciu spadku. Jednakże w doktrynie przyjmuje się, że powołany zapis zawiera zamknięty katalog przyczyn mogących prowadzić do uznania spadkodawcy za niegodnego. Stąd możliwość uznania spadkodawcy za niegodnego występuje w sytuacjach wymienionych w artykule 928, paragraf 1, zaś inne zachowania spadkodawcy nie mogą stanowić wystarczającej podstawy do tak daleko idącej sankcji. To myślę, że tyle na szybko. Jeżeli będą jakieś pytania, to proszę zadawajcie je w komentarzach. Będziemy uzupełniać, jeżeli trzeba będzie. I przejdziemy tutaj sobie może do planów na kanale, co się będzie działo w najbliższym czasie. Ja wczoraj, to jest w sobotę 2 lipca, nagrałem z Łukaszem Rempalskim rozmowę. Link do niej wkrótce zamieszczę, jak ona się pojawi już w internecie. Łukasz Rempalski ją obrabia. Też będę chciał go zaprosić również, myślę, że w ramach rewanżu spotkam się z nim online, porozmawiamy sobie na jakieś ciekawe tematy. Być może również takie tematy religijne, ponieważ on jest konserwatywnym katolikiem.
Na pewno będą dotyczyły również środowiska kamratów i związanego z Wojciechem Olszańskim. Ja natomiast rozmawiałem z nim generalnie o Szuri, no, czyli też również o Jaszczurze i jego środowisku, o tym spędzie, co tam Edyta Górniak była ostatnio i tak dalej. Z Iwanem Belostenko jestem w kontakcie. Staramy się załatwić rozmowę z żołnierzem ukraińskim, czyli będą informacje z pierwszej linii, z pierwszej ręki i z pierwszej linii frontu. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Kontakt z EE już mam, więc no, tam też myślę coś pójdzie w dobrą stronę i to myślę, że na razie na tyle będzie, jeżeli chodzi o przyszłość na tym kanale. Myślę, że zapowiada się ciekawie. Trzymajcie się, do następnego razu.